Moi drodzy, dziwne dźwięki motocykla. Taki jest temat dzisiejszego filmu. Zapraszam. Wiosna, motocykle zostają wyciągane ze swojego zimowego snu, budzone przez swoich właścicieli i bardzo często właśnie o tej porze roku dostaję od Was sporo pytań odnośnie różnych dźwięków. Tego typu pytania najczęściej zadają właściciele nowych motocykli lub nowi właściciele motocykli. Jeśli ktoś po raz pierwszy zetknął się ze swoim wymarzonym jednośladem, ma przed sobą swój pierwszy sezon, ma też wrażliwy, analityczny słuch. Ma też w związku z tym wiele pytań. Wiele pytań, które bardzo często zostają bez odpowiedzi. Nie każdy przecież może do mnie dotrzeć, nie każdemu mam okazję odpowiedzieć, nie każdego mam okazję, czy choćby czas wysłuchać. Dlatego właśnie postanowiłem zrobić ten film. Dla tych, którzy mają pytania. Moi drodzy, przede wszystkim musimy sobie zdać sprawę z tego, że w motocyklu mamy zupełnie inną sytuację akustyczną niż w samochodzie. Wielu z nas przyzwyczajonych jest do tego, że samochód zawsze brzmi tak samo. Nieważne, ile osób siedzi w środku, nieważne jak jesteśmy ubrani, nieważne czy to jest zima, czy lato, my zawsze słyszymy ten silnik tak samo. No i wtedy kupujemy pierwszy motocykl i okazuje się, że dzieje się z nim coś dziwnego. A to coś dziwnego wynika właśnie z tej zupełnie diametralnie, biegunowo różnej sytuacji akustycznej. W samochodzie silnik mamy umieszczony oczywiście poza kabiną pasażerską, izolowany akustycznie od kabiny pasażerskiej, w swoim pomieszczeniu, najczęściej też izolowanym od góry. Dlatego właśnie zawsze słyszymy go w ten sam sposób. Ale wystarczy, że na przykład otworzymy maskę i przyłożymy ucho do silnika. Oczywiście nie polecam przykładać ucha do rozgrzanego silnika. Chodzi mi o to, żeby zbliżyć to swoje ucho do tego silnika troszkę bliżej i posłuchać go tam pod maską. I wtedy wejść do samochodu, zamknąć drzwi i porównać ten dźwięk, który będzie docierał do naszych uszu. To będzie coś zupełnie innego. A w motocyklu właśnie silnik jest niczym nieosłonięty. Tym bardziej jeśli chodzi o silniki chłodzone powietrzem, bo one nawet nie mają tego płaszcza wodnego, który jest przecież bardzo skuteczną izolacją akustyczną w silniku.
Co więcej, w silnikach motocyklowych mamy skrzynię biegów o zębach prostych. Charakterystyka współpracy takich uzębień, takich kół zębatych jest uderzeniowa. W konsekwencji podczas jazdy słyszymy, jak przekładnia po prostu wydaje cały czas taki głośny, wyraźny i donośny jęk. O różnej częstotliwości oczywiście, w zależności od wielkości kół zębatych, w zależności od prędkości obrotowej tych kół zębatych. W samochodach mamy koła zębate o zębach skośnych, które charakteryzują się właśnie bardzo cichą pracą, które niestety w konsekwencji mają też poosiową reakcję od, od przekazywanego napędu. Ale to już jest cecha konstrukcyjna związana z czymś, z czymś zupełnie innym, wpływająca na coś innego. Również załączanie tych biegów w motocyklu to są sprzęgła kłowe, czyli takie po prostu wycięcia, które muszą wejść jedno w drugie dość brutalnie. Tam system załączania jest, można to określić w ten sposób, zero-jedynkowy. Albo bieg jest niezałączony zupełnie, albo jest załączony zupełnie. Często te sprzęgła zaskakują z głośnym trzaskiem, z głośnym stukiem, jeśli różnica prędkości obrotowych jest bardzo duża. Bo właśnie wtedy wyrównuje się ta prędkość obrotowa. W samochodach tego dźwięku nie ma, bo jest synchronizator, który wyhamowuje te, wyrównuje te prędkości, te różnice w prędkości obrotowej i dopiero kiedy się wyrównają, pozwala przesunąć się tej, temu zatrzaskowi, który załącza, załącza konkretny bieg. W motocyklach zazwyczaj tego nie ma. Przed skrzynią mamy przecież jeszcze sprzęgło, osłonięte jedynie bardzo niegrubą przecież pokrywą metalową, metalową, czyli przenoszącą bardzo dobrze akustykę. I to sprzęgło też słyszymy. Słyszymy inaczej, kiedy pracuje załączone, kiedy wciśniemy dźwignię sprzęgła, nagle okazuje się, że jego dźwięk się zmienia, że sprzęgło bardziej szumi. Kiedy puścimy, ten szum ustaje. W niektórych motocyklach to jest bardzo wyraźne. Wydaje dziwne dźwięki również napęd rozrządu silników motocyklowych. Łańcuch, który przetacza się po tych swoich ślizgach, po tych kołach łańcuchowych oczywiście też. Same zawory, które zamykają się przecież z dużą prędkością, też wydają dźwięk. Moment kontaktu z, z garbem krzywki też bywa słyszalny. Do tego dochodzą dźwięki pochodzące od pierścieni, do tego dochodzą dźwięki pochodzące od siły tłokowej, czyli od tej siły, która w zależności od kąta umieszczenia korbowodu zmienia kierunek nacisku tłoka raz na jedną ściankę, raz na drugą. Dlatego między innymi stosuje się też przesunięcie osi sworznia w tłoku. To też jest inny temat. Ale my to wszystko, proszę Państwa, słyszymy. No i na koniec oczywiście jest przekładnia łańcuchowa.
Zazwyczaj nieosłonięta, którą też bardzo wyraźnie słychać, która jest głośna. Przekładnie, które pracowały kiedyś w motocyklach z P R L-u, w szczelnych obudowach, były dosyć ciche, były praktycznie niesłyszalne podczas jazdy. Natomiast przekładnie nieosłonięte są po prostu z natury rzeczy głośne i z tym się nic nie da zrobić. I tu też ta kakofonia dźwięków, ta, to spektrum dźwięków, jakie dociera do nas od łańcucha, uzależnione jest nie tylko od tego, jak dobrze łańcuch jest wyregulowany, ale też od tego, jak jest nasmarowany. Łańcuch suchy będzie miał te tony wyższe, będzie świergotał bardzo wyraźnie i głośno. Łańcuch nasmarowany będzie chodził ciszej. Moi drodzy, a teraz praktyczna próbka tego, jakie dźwięki emituje zespół napędowy współczesnego motocykla. Mikrofon umieszczony jest właśnie tuż przy silniku i zbiera wszystko to, czego my normalnie przecież nie słyszymy. Jeszcze przed rozruchem, jak przekręcimy kluczyk, słychać głośno i wyraźnie pompę paliwa. Ten świergot narastający wraz z prędkością, to jest właśnie dźwięk łańcucha. Te stuki to moment przełączania biegów, a reszta to po prostu to, co dzieje się w silniku, w skrzyni, w sprzęgle. Posłuchajcie.
Kiedy mamy okazję jechać za jakimś motocyklem, jechać samochodem i kiedy motocykl ten oczywiście ma dosyć cichy tłumik, wystarczy otworzyć okno w samochodzie, żebyśmy usłyszeli przede wszystkim dźwięk łańcucha. To wszystko, moi drodzy, jest bardzo wyraźnie słyszalne właśnie w motocyklu. Bo te, to całe widmo, widmo, takie dziwnie kojarzące się słowo, to całe spektrum dźwięków, które słyszymy na motocyklu, jest niesłyszalne absolutnie w samochodzie. Po pierwsze, z natury konstrukcji zupełnie odmiennej, tych mechanizmów pędnojezdnych, które znajdują się w samochodzie, w porównaniu do tych, które znajdują się w motocyklu. Po drugie, kwestia izolacji. W samochodzie ta izolacja jest niekiedy bardzo dobra, wręcz doskonała. W motocyklu nie ma jej wcale. I te różnice rodzą pytania, niekiedy nawet po prostu szokują. Dla świeżo upieczonych motocyklistów mam jeszcze jedną tutaj informację. Otóż należy zdawać sobie sprawę z tego, że to spektrum dźwięków, jakie odbierają nasze uszy, jakie dociera do naszych uszu, uzależnione jest jeszcze też od kasku, jaki mamy na głowie. W kaskach typu orzeszek, jakie niektórzy używają na, na swoich klasykach, ta ilość dźwięków będzie bardzo duża. Uszy mamy praktycznie nieosłonięte. W kaskach otwartych, które zakrywają uszy, mamy już inną sytuację akustyczną. W kaskach zamkniętych jeszcze inną. Są też kaski, które mają wycięcia na uszy, tak żeby nic nam tych uszu nie naciskało, bo to jest dosyć niekomfortowe przez dłuższy okres czasu. To również będzie inna, inne warunki akustyczne. Niektóre kaski mają poduszki, które dociskają nam właśnie te uszy, dodatkowo wytłumiając dźwięki. A więc, moi drodzy, to co słyszymy od zespołu napędowego naszego motocykla, uzależnione jest bardzo od tego, w jakim kasku jedziemy. Jeśli mamy taki kask luźniejszy, który pozwala więcej słyszeć, wystarczy, jak w chłodny dzień założymy pod niego kominiarkę i nagle stwierdzimy, że jest zupełnie ciszej, że silnik chodzi jakby lepiej, jakby nie było słychać tych wszystkich wysokotonowych dźwięków mechanicznych. A to przecież tylko kominiarka. Więc jeśli mamy kilka kasków, to będzie do nas docierać kilka różnych zestawów dźwiękowych z tego samego motocykla. Podczas jazdy również wystarczy na przykład odchylić kolana od zbiornika, abyśmy usłyszeli wyraźniej pracę łańcucha, pracę przekładni, jęk tych kół zębatych w skrzyni biegów. To wszystko będziemy bardzo wyraźnie słyszeć. Być może jakieś cykania rozrządu, jakieś dzwonienie pierścieni, siłę tłokową. Będziemy to wszystko bardzo wyraźnie słyszeć. Kiedy przyciśniemy kolana na powrót do zbiornika paliwa, nagle okaże się, że większość tych dźwięków znika.
Bo właśnie odcięliśmy tą bezpośrednią drogę między silnikiem a naszymi uszami. Jeśli chcecie przeprowadzić taki eksperyment, gdzieś oczywiście na bezpiecznym, prywatnym placu, można zrobić malutkie kółeczko przy niewielkiej prędkości na swoim motocyklu bez kasku. A zobaczycie, jak wtedy zdziwi Was ilość tych wysokotonowych dźwięków. Z trudem, jeśli zrobicie to pierwszy raz, to z trudem rozpoznacie, że to jest Wasz motocykl. Będzie brzmiał zupełnie inaczej. Nagle okaże się, że silnik brzmi zupełnie inaczej, że jest więcej wysokotonowych, tych mechanicznych, szeleszczących dźwięków. Nagle okaże się, że słyszycie, kiedy sprzęgło jest wciśnięte, że bieg załącza się z głośnym stukiem, że przekładnia zaczyna jęczeć już na pierwszym biegu, że łańcuch pracuje z głośnym terkotem. To wszystko, czego nie będziecie słyszeć już po założeniu kasku. Moi drodzy, nie tak dawno temu miałem taką sytuację. Przyjechał do mnie jeden kolega na motocyklu, zatroskany, bo coś mu zaczęło dzwonić w silniku. Przy pewnej prędkości obrotowej słyszał taki metaliczny świergot. Bał się, że to może pęknięty pierścień, może coś z zaworem, może pęknięta sprężyna zaworowa. Poprosił, żebym się przejechał. Wsiadłem na motocykl, przejechałem się. Oczywiście nic nie usłyszałem takiego. Mówię mu, słuchaj, nic tu nie ma. Ale upierał się, że wyraźnie słyszy. Przecież zdaje sobie sprawę z tego, co mówi. I w tym momencie, moi drodzy, zauważyłem, że ten kolega ma nowy kask. I powiedziałem mu, żeby pokazał mi ten kask. Wziąłem ten kask, postukałem w niego. Okazało się, że dzwoni w nim ten zatrzask z tyłu kasku, ten, który trzyma tą taśmę od, od gogli. Zakleiłem go takim kawałkiem grubej czarnej taśmy i powiedziałem mu, żeby przejechał się teraz. Przejechał się, wraca i mówi: rewelacja, co zrobiłeś? Nie ma tego dźwięku. Wy wiecie, co zrobiłem i on też się dowiedział, ale później. A ponieważ takie sytuacje chodzą parami, to dosłownie tydzień, dwa później zadzwonił do mnie kolejny kolega, mówiąc, że też ma jakiś świergoczący, dziwny dźwięk. Od razu zapytałem się, a nie masz czasem nowego kasku? No mam. To zaklej sobie wszystkie zatrzaski i przejedź się jeszcze raz. Oczywiście co? Pomogło. Dodatkowo, moi drodzy, bardzo ważny jest też sam typ silnika, jaki jest w motocyklu, bo każdy silnik będzie wydawał, każdy typ silnika będzie wydawał trochę inne dźwięki. Niektóre radykalnie inne dźwięki.
Na przykład wspomniana przeze mnie już wcześniej siła tłokowa. W malutkich silniczkach będzie ona z powodzeniem zagłuszana przez pracę rozrządu, przez łańcuch, przez pracę samych zaworów. Jeśli są to cztery zawory, no to tym bardziej. Natomiast w dużych silnikach ta siła tłokowa będzie wyraźniej słyszalna. Po pierwsze dlatego, że te elementy są o wiele większe. Po drugie, ponieważ ta siła będzie też proporcjonalnie większa. Również częstotliwość samego dźwięku tej siły tłokowej, czyli tego uderzania tłoka, płaszcza tłoka o ścianki cylindra, będzie zupełnie inna w dużych silnikach. To będzie niższy dźwięk niż w silniczkach malutkich, gdzie ten dźwięk będzie wysoki, gdzie z łatwością będzie ginął wśród innych dźwięków pracy. Zależy to również, czy jest to oczywiście silnik dwusuwowy, czy czterosuwowy, czy jest to silnik jednocylindrowy, czy wielocylindrowy. Czy jest to silnik chłodzony cieczą, czy chłodzony powietrzem. Dlatego, aby nie zamartwiać się tymi wszystkimi dźwiękami, musimy po prostu nauczyć się dźwięków swojego motocykla, aby przekonać się i zapisać to sobie w pamięci, jakie rodzaje dźwięków wydaje silnik w naszym motocyklu, wydaje cały, cały motocykl. Oraz zdawać sobie sprawę z tego, że jest to uzależnione w bardzo dużym stopniu od tego, jaki kask mamy na głowie, nawet od tego, czy mamy kominiarkę pod tym kaskiem, czy jej nie mamy. Oczywiście można też zignorować wszystkie dźwięki i cieszyć się samą jazdą, nie zwracając w ogóle uwagi na to, na to, jakie dźwięki wydaje nasz motocykl. Ale jak wiecie, zawsze popieram to analityczne podejście. Jeśli czegoś nie wiemy, jeśli czegoś nie rozumiemy, to zamiast ignorować to, lepiej jest to poznać, zapamiętać, zrozumieć. Bo zrozumienie zawsze przynosi większy spokój niż ignorancja. A na dzisiaj to tyle.